Witam Was. Na początku, nim przejdziemy do filmu, krótkie info. Jak wiecie, YouTube nas tutaj strasznie ograniczył. Jeżeli chodzi jeszcze o jakiś zarobek z tych filmów, to jest naprawdę tyle co nic. Także nasz kanał od niedawna zaczął się utrzymywać tylko i wyłącznie dzięki wsparciu. I tutaj za wsparcie otrzymujecie książkę po prostu. Możecie sobie wybrać jaką, możecie sobie wybrać też i kilka książek. Nowiutka, świeżo napisana, można powiedzieć dopiero co mi spod palców wyszła. W szamańskim świecie część druga, to już można powiedzieć kultowa książka, która podbiła naprawdę wasze serca, bo tyle co mieliśmy pozytywnych informacji to już dawno nie było. Druga też dosyć świeża książka to jest Kuchnia roślinna z przepisami różnymi. No i oczywiście nasz, można powiedzieć, bestseller już, ponieważ ta książka naprawdę Was zainspirowała. W szamańskim świecie część pierwsza. Wszystko znajdziecie w opisie, czyli po prostu możecie sobie rozwinąć, tam wszystko jest. W szamańskim świecie są po minimum trzydzieści złotych wsparcia. Kto chce i jest mu to warte, może dać oczywiście więcej, wasza wolna wola. A książka z przepisami minimum czterdzieści złotych. Też jeżeli chcecie, możecie dać więcej. Wszystko jest w formacie P D F, czyli książka elektroniczna. I tyle na dziś. Zapraszam Was na dzisiejszy film. Witam Was. Dzisiejszy temat: czy cały czas dajesz się sterować, można powiedzieć, tym, co kiedyś powiedzieli Ci Twoi rodzice lub inne osobniki.
Witam i pozdrawiam was. Dziękuję za...
Intro.
Tak? <laughs> e, tak, bo są ludzie, e, którzy mają jeszcze problemy i oni są dorosłi dzisiaj czas. I oni mówią, ale moja matka robił to do mnie, mój ojciec robił to do mnie, albo mój ciotka, mój wujek i wiem inni ludzie. Ile lat masz dzisiaj? Po co ty jesteś cały czas, e, po co ty ciągniesz cały czas twoje ciało, twoje myślenie, twój duch na dole, na ten czas, kiedy ty byłeś młody, albo byłeś młody. Facet, e, dziewczynka. E, to bardzo przepraszam. Twoje zdrowie leży w twojej ręce i to nie jest nic na co twoi rodzice mówią w ten czas do ciebie. Masz mózg? Chyba umiesz czytać, bo kiedy ty nie umiesz czytać, ty nie wiesz co i jak na tym kanale, to znaczy, ty masz taki jak inteligencja na twojej głowie.
Często są takie programy, można powiedzieć, które nam zostały podczas dzieciństwa wszczepione i to później ciągnie się przez całe życie za nami. Na przykład y, ktoś nam wszczepił to, że jedzenie pieczywa, czy jakichś chlebów, czy coś jest dla nas zdrowe i że gdy przestaniemy to jeść, to będziemy chorować. To jest program, który w podświadomości cały czas działa w tym momencie. Jeżeli tego programu teraz nie przerwiemy, to będzie nieciekawie wtedy, ponieważ sama myśl podświadoma będzie tutaj robiła robotę, że gdy nawet nie będziemy jedli tego chleba, możemy dalej chorować. Ponieważ podświadomość nam to cały czas mówi, musisz jeść ten chleb, który ci od dziecka rodzice wpajali, że musisz go jeść. I to działa niestety i się to będzie ciągło całe życie za nami takie coś. Tego na to trzeba zwrócić uwagę. Tak samo możecie ciągnąć przykładowo, jako przykład podam teraz. Wychodzisz na zewnątrz i za tobą woła babcia. Ubierz czapkę, bo będziesz mieć katar i będzie cię boleć głowa. W tym momencie, jak ona to powiedziała, w naszej podświadomości się to zakorzeniło. Teraz, nawet przykładowo pięćdziesiąt lat później, wychodząc na zewnątrz, zapominając tej czapki na tą głowę, w podświadomości cały czas mamy ten tekst. Przyjdzie troszeczkę wiatru i zaczyna nas boleć głowa i mamy katar. Tak to mniej więcej działa i to jest potwierdzone, że to tak działa. To nie jest wyssane z tego palca z tym długim pazurem.
I to jest e, dobrze, co już mówiłeś, to jest tak samo, kiedy my idziemy do sklepu i na czasem e, to zależy również, jak ja, co ja czuję, jak ja czuję. Ja jestem z nogi rękami.
<laughs> Bez rękawów po prostu idzie sobie.
Okej.
<laughs> Tutaj ma odsłonięte to i często właśnie ludzie patrzą i mówią, no jak ty tak nie jest ci zimno, przecież ty zaraz będziesz chora. I tego typu teksty. Nie?
I kiedy ludzie mówią to do mnie, zaraz będziesz chora, ja tylko myślę, jestem hartowanie, jestem mocny, moje ciało jest mocne, mój duch jest mocny, moje myślenie są mocne, bo to jest moje ciało i ja nie chcę, inni ludzie mówią do mnie, ty musisz mieć, albo ty musisz robić to, to i to, bo później jesteś chory. Cztery literki, które ja siedzę w tym momencie. Nie, to jest tak samo, kiedy jest pada deszcz albo pada śnieg. E, to było wczoraj, bo normalnie ja pilnowałam ten pierwsze dwanaście miesięcy, ja pilnowałam, ja nie miałam <laughs> ani kropelki deszczu na mój głowę.
I wczoraj było pada deszcz i ja był na ten.
Cała, cała zmokła, miała bezrękawnik, wszystko i nic się nie działo. Powiem wam jako przykład, jeżeli chodzi o to też. Kiedyś pewnego ranka, no bo parę lat temu jeszcze mieliśmy konie, wstaję sobie rano i znalazłem tylko karteczkę. Poszłam na spacer tam do pewnej miejscowości. To jest prawie dziesięć kilometrów stąd piechotą. Ja tak popatrzyłem sobie na dwór. Śnieżyca wali niesamowicie, a ona sobie poszła z koniem na spacer, piechotą. Ja mówię, no to fajnie, nie wzięła telefonu, nie wzięła dokumentów, nie wzięła pieniędzy, nie wzięła nic. Mówię, no to super. Ubrałem się i poszłem za nią po prostu w tą stronę. Mówię, no to napotkam ją. Gdzieś w połowie drogi napotkałem ją, szła sobie z powrotem. E, co miała ubrane? Było minus dziesięć, śnieg padał, miała ubrany tylko krótki rękaw na sobie. I tak sobie poszła na spacerek. Samochody, które tam obok przejeżdżały, widziały babę z koniem, na dodatek w krótkim rękawie, więc dla wszystkich od razu ta nie ma wszystkich klepek w głowie, że tak sobie poszła, bo jak to w krótkim rękawie przy zimie? No ona sobie poszła, bo jej po prostu było ciepło. I tak to mniej więcej wyglądała. Chora nie była, przyszliśmy z powrotem do domu i wszystko było ok. Ale ktoś, kto by nie był zahartowany lub ma wszczepione teraz w głowie to, że będziesz chory, jak pójdziesz w krótkim rękawie na dwór od dzieciństwa, no to niestety, ale się pochoruje po takim przygodzie.
Również jest e, taki produkt, teraz ja mówię od jedzenia. E, pierwszy produkt już jest e, mówiono o, to jest ten chleb. Druga rzecz to jest mleka. Słuchaj, kiedy wy, jak rodzice, kupujecie taki mleko podobne syf w sklepie, bo to nie jest mleka. Prawdziwe mleka jest mleka od matka, od krowa, od klacz albo od jelen sarna, od razem aż do ten stopni, gdzie ta mleko przyjdzie na dwór.
Tak.
I wy wiecie też o ten żarty, kiedy są kozy dojść albo krowy są dojść i tam i przyjdzie jeden i masz za jeden raz masz tam ciepłe mleko na twój twarz. To jest, to jest mleka. To nie jest nic wspólnego na ten syf, który jest sprzedawany w sklepie.
Tak.
Bo to jest pasteryzowane, to jest sterylizowane, to jest chlorek tam środkowy, to jest kret tam środkowy, taki, jak się kret.
No, są różne takie te kreda, o to chodzi, no.
Tak.
Wszystkiego rodzaju rzeczy, no.
I co ten mleka robi, ten mleko podobny, co to robi w naszych jelitach?
Kiedy ludzie, stare, młode, oni piją taki syf, ja chcę mówić inne słowo, ale to jest zabronione, ale w niemiecki język oni mogą mówić ten słowo i filmik nie jest skasowany. To znaczy, ja czuję bardzo dyskryminowany tutaj w Polsce przez YouTube'a. Dziękuję YouTube na to. Okej, idziemy z powrotem. Bardzo przepraszam, to nie było dla was. To było tylko na ten ludzi, który kontroluje nasz kanał cały czas. Ten mlekopodobny produkt. Ja widzę i on również, tak, mówiłam on, bo to jest on, ja jestem ona. Nasze imię nie są właśnie dla nas. I to jest nasza decyzja sam. Okej, z powrotem na ten mleko znowu. <laughs> Um, my widzimy na twarzy, na skórę od ludzi, co oni jedzą, po co oni wyglądają, jak oni wyglądają. Słuchaj, kiedy ty masz dziesięć dwanaście lat i ty masz takie objawy, albo objawy na, na pryskacz?
Pryszcze.
Pryszcze na twarz. Zobacz na twój jedzenie. Co tam masz kaszany na twój talerz? Ile cukrów jest tam? Ile mlekopodobny produkt ty pijesz dziennie? Kiedy ty, i teraz ja nie mówię do e, was, ten dorosły, teraz ja mówię tylko i wyłącznie na ten dziecki, dorosłi ludzie również mogą słuchają. To, to nie jest zabronione przeze mnie. E, teraz dla was, e, młode dzieci, kiedy wy macie możliwość pisać dokładnie, co wy pijecie, co jest wasze jedzenie. Bo i kiedy te widzicie, pisacie to, później te wy pisacie, proszę bardzo, również wasze objawy. Czy czujesz dobrze, czy źle, czujesz, masz ból brzuch na przykład, albo masz krótki oddech, albo czujesz, jak chcesz płakać, albo jesteś taki hi, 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 hi.
Oddech.
Bardzo, jak to jest to słowo?
Wesoły, nadpobudliwy.
No tak.
Dobra, także tyle. Przemyślcie to, czy czasami nie macie jakichś programów w głowie z dzieciństwa, które tutaj działają jeszcze i warto się zastanowić nad tym, czy nie warto tych programów przerwać w danym momencie, czy nie mamy wpojone, że musimy się niezdrowo odżywiać od samego dziecka, bo kiedyś to jedzenie było jeszcze zdrowe, ale dzisiaj niestety jest jak jest. Także tyle na dziś, pozdrawiamy Was, trzymajcie się, hej.
Dziękuję Ci bardzo za pomoc. Super robiłeś to dla mnie.
Proszę bardzo.
Do następnego razu. Pa. Wasze zdrowie na wasze ręce i nie od innych ludzi.